Dlaczego te hełmy z I wojny światowej miały rogi? Otóż w czasie I wojny światowej istniały trzy szczególne niebezpieczne role: snajper, obserwator lub wartownik oraz obsługa karabinu maszynowego. Wszystkie te funkcje wymagały wychylania głowy nad okop, co czyniło cię łatwym celem dla wrogich snajperów. W 1916 roku Niemcy wprowadzili hełm Stahlhelm, zastępując nim Pickelhaube. Jednak ten hełm miał chronić bardziej przed odłamkami i ostrzałem pośrednim, takim jak artyleria, niż przed kulami. Dla lepszej ochrony osób pełniących te niebezpieczne funkcje wprowadzono też tak zwany Stirnpanzer, dodatkową płytę pancerną montowaną z przodu hełmu do specjalnych zaczepów, które pełniły też funkcję otworów wentylacyjnych. Czy były skuteczne? Cóż, ówczesne naboje karabinowe, jak na przykład 303, nadal mogły przebić tę dodatkową stal przy bezpośrednim trafieniu. Jednak testy wykonane z użyciem naboju 5,56 z odległości około 30 metrów wykazały, że Stirnpanzer przetrwał bez uszkodzeń. Istniała więc szansa, że faktycznie mógł uratować życie, szczególnie przy strzałach z dalszej odległości. Problem był jednak inny. Płyta była bardzo ciężka i dodawała aż 2 kg z przodu głowy. Przez to większość żołnierzy na froncie jej nie używała, a po wojnie została całkowicie wycofana z użytku.